Idziemy otworzyć kurki, nakarmić je, kaczuszki i oczywiście dzikie ptaszki do karmnika. Gotujemy wodę, żeby zalać garczki z lodem, żeby się ten lód rozpuścił, żeby kurki miały świeże, świeże picie ciepłe. Zobaczcie sami. Tutaj mamy ziarno. Najpierw delikatnie dosypiemy dla kaczuszek, żeby sobie mogły brodzić, jak dolejemy tu wodą. Dodatkowo sypniemy tutaj kurkom na ich pojemniczki, żebyście widzieli, bo tak stanąłem bokiem. Tu i tu jest dla kurek, a resztę standardowo rozsiejemy po placu, żeby musiały chodzić i grzebać i szukać. Troszeczkę w taki gęstszy śnieżek. Dwa pojemniki, jak widzicie, rozsypane. Teraz weźmiemy jedzonko dla dzikich ptaków. To odstawimy. Tu, jak widzicie, jest mieszanka, pod spodem jest słonecznik, ale zobaczycie go dopiero jak wysypię do karmnika, bo widzę w karmniku już totalnie pusto. Zaraz podejdziemy do karmnika, widzę, że został sam groch. Może troszeczkę jeszcze jakiś inny ziaren, jak widzicie, z bliska. Wybierzemy to, sypniemy do kurek. To kurki sobie z tym poradzą. A my tutaj, zobaczcie, na początku jest to samo, a tu w końcówce już sam słoneczniczek. Także zostawimy dzikim ptaszkom, niech sobie jedzą. A my pójdziemy teraz za chwilę wy-, wypuścić kurki. Także nagram shortsa z wypuszczenia, a później wam pokażę, jak, jak sobie one jedzą. Także rozłączę się teraz, pójdę je wypuścić i nagram shortsa. Jeszcze jedno. Wziąłem tutaj zagotowaną wodę. Podolewamy ją teraz do tych pojemników, co w tych przed chwilą wsypywałem ziarno do tych dla kaczek. Kura się napije, a kaczka to sobie wybierze z dna y, ziarenka. Nie za dużo, troszeczkę, żeby tylko lód rozpuścić. Tam, gdzie jest więcej lodu, dolejemy troszeczkę więcej.
Ona się bardzo szybko zaraz ochłodzi, gdyż na dole jest lód, śnieg, a poza tym ma styczność e, z podłożem, to bardzo szybko się tutaj powinna wystudzić. Jeszcze chwilkę zanim wypuścimy kurki, także na pewno nic im nie będzie. A na pewno będzie lepsza niż taka zimna, lodowata woda. Dobra, idę wypuszczać kurki, nagram za chwilę szorcika i wrócę do relacji. Zobaczcie, jak sobie wychodzą. Tu im daliśmy zboże. Tam mają wysypane resztki z domu. Zobaczymy. Widzicie, jak szybko przyszły do ziarna. Jak już pierwsza przyszła, reszta poleciała tam na resztki z domu do kompostownika. Ale pierwsza już jest tutaj. Widzicie, już jest następna. Zaraz przyjdą kolejne. Oho, kogut chciał kryć kurę, ale boi się innych kogutów, bo jest najniższy w hierarchii. Także tak to wygląda. Piękny kogucik. Niestety pozostałe dwa go ganiają strasznie, bo jest najniżej w hierarchii i nie pozwalają mu bardzo szaleć po podwórku. O, tam, tam daleko jest drugi kogucik. Siedzi w kompostowniku razem z resztą kurek. Czekamy, aż wyjdzie trzeci. Kaczuszek już cztery wyszły. Jeszcze pięć. W międzyczasie wy sobie pooglądajcie kurki, a ja wyślę szybko szorcika.
Nie. O, jest trzeci kogut. Widzicie? Zaraz wyjdzie. Tam drepta drugi, a w wolierze tutaj za drzewem jest trzeci. No i zobaczcie, jak ten brązowy ucieka przed tym, bo go strasznie gania. Niedzielny poranek. No, wyszły kolejne kaczuszki. Już ich jest sześć. Ta na końcu tam to jest mamusia, która wychowała pozostałe te e, wszystkie kaczuszki. Może mamą ich nie jest taką prawdziwą, gdyż mogło to być tak, że jajka były od innych kaczuszek, natomiast je wysiedziała i, i z nimi chodziła. O, jest ostatnie, trzy kaczki wyszły, także jest, jest wszystkie dziewięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i dziewięć. Dobra, szorcik wysłany. Także ja na chwilę się z wami tutaj żegnam. Idę dalej. Może przyniosę im za chwilę jakiś e, warzyw, buraczka czy coś takiego, to jeszcze się tu włączę. Mamy tyle liści kapusty. Zaraz kurkom rzucimy. Także popatrzycie, jak zajadają z rana kapustkę. Już idziemy do nich, tylko jest bardzo ślisko, żebym się nie pośliznął i nie wywalił.
Zobaczcie, jak wcinają. Kapusta im bardzo smakuje. Nawet się tego nie spodziewałem, że aż tak bardzo. Tu wywalimy resztę. Jest też liść szpora. Zobaczymy, czy go zjedzą. Torba złożona. Zobaczcie, jak wcinają. Ale oczywiście przychodzą do mnie i patrzą, czy ja czasami nie mam czegoś lepszego. Dobra, wystarczy tego nagrywania, jak jedzą. Zaraz pójdę jeszcze im przyniosę buraczka i może nagramy, jak jedzą buraczka. Buraczka. Pokroimy go na mniejsze kawałki, żeby zwierzątka miały możliwość bardziej pobawienia się z buraczkiem. I za chwilę im zaniesiemy od razu. Zobaczcie, te buraczki. Tu są resztki od przepióreczek. I zaraz im damy. Zobaczycie, jak kurki zajadają buraczki. Zobaczcie, rzuciłem. Rzucimy tutaj jednego, tu drugiego, a i tu trzeciego. I zobaczcie, jak zajadają.
Zobaczcie, trzy grupy i wszystkie zajadają buraczki. O, kaczuszka już sobie brodzi w wodzie za ziarnem. Tu druga pije. Tamta ewidentnie brodzi, a ta tylko pije. Dobra. Także na dzisiaj filmiku o kurkach wystarczy, o działeczce. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego filmu z tej dziedziny. Teraz pojadę zrobić Wam niespodziankę. Pojadę nagrać filmik z pewnego wydarzenia, które się tu odbywa. Mam nadzieję, że datnie pokręciłem i uda się fajny filmik za chwilę nagrać.